Witam Was serdecznie, mam na imię Magda i na co dzień zajmuję się profesjonalną pielęgnacją skóry w gabinecie kosmetyki nowoczesnej Poczucie Piękna. Czy miewasz łuszczącą się skórę gdzieniegdzie? Czy te miejsca to najczęściej skrzydełka nosa? Hmm? No właśnie. Wielokrotnie spotykam się w gabinecie z przypadkiem, że klientki przychodzą z taką uszkodzoną skórą wokół nosa. I od razu pada pytanie z mojej strony, czy jest Pani alergikiem? No tak, jestem. Czy zdajesz sobie sprawę z tego, że właśnie od częstego wycierania nosa, e, oczyszczania, e, oczyszczania nosa, potocznie mówiąc smarkania i wycierania chusteczkami właśnie możesz być, mieć uszkodzoną skórę? Czy zdajesz sobie sprawę, że chusteczki, w które dmuchasz nos, są bielone, chlorowane, a Ty dodatkowo jeszcze mechanicznie tak często pocierasz skórę? Czy zdajesz sobie sprawę z tego, że taka skóra może się łuszczyć także od tego, że po prostu oczyszczasz nadmiernie, czyli wyciskasz swój nos z zaskórników? No właśnie. Tak więc sucha skóra, e, taka poraniona, podrażniona, łuszcząca się w niektórych miejscach może być wynikiem mechanicznego działania, wcale nie tylko z powodu nieprawidłowej pielęgnacji. I co? Trochę lepiej z tą świadomością? Miłego dnia!